Witam Państwa. Gościem portalu Radomsko dwadzieścia cztery jest wojewoda łódzki Tobiasz Bocheński. Panie wodo, panie wojewodo, zacznijmy od tematu, który sprowadza Pana dziś do Radomska, a mianowicie przyznanie dofinansowania w ramach Rządowego Funduszu Dróg. To bardzo ważne wsparcie dla samorządów.
Tak, dzisiaj w Radomsku będziemy podpisywali czternaście umów dla gmin i powiatów, zarówno z powiatu radomszczańskiego, jak i pajęczańskiego. Jest to rządowy program, który jest co roku od pięciu lat, który finansuje budowę, przebudowę i remonty dróg powiatowych i gminnych. I każdego roku rząd przeznacza sto pięćdziesiąt milionów złotych dofinansowań dla wszystkich samorządów naszego województwa. W zasadzie nie ma takiego powiatu, gdzie byśmy jakiejś drogi nie wyremontowali czy nie przebudowali. To jest bardzo istotne z wielu powodów gospodarczych, społecznych, ekonomicznych, dlatego że jedne drogi są budowane na osiedlach po to, żeby po prostu ułatwić mieszkańcom dojazd do pracy, do szkoły czy na zakupy. A na przykład są drogi, które są bardzo ważne na przykład dla rolników, dla przedsiębiorców, po to, żeby łatwiej się komunikować i żeby handel lepiej się rozwijał.
Które gminy z terenu powiatu radomszczańskiego skorzystają tym razem ze wsparcia?
O, mamy ich czternaście i tutaj mamy dwa doskonałe wnioski powiatu radomszczańskiego, mamy Wielgomłyny. Nie chciałbym jeszcze wszystkiego zdradzać, to zaraz zobaczymy na konferencji prasowej, ale trzeba przyznać, że powiat radomszczański i powiat, powiat pajęczański to bardzo dużo dofinansowań w tym roku w porównaniu z innymi miejscami naszego województwa. Oczywiście powiat radomszczański jest największym, jeżeli chodzi o liczbę gmin, ale nie zapomina o nim, nie zapominamy o nim, także
Panie wojewodo, potrzeb samorządy mają bardzo wiele. Czy w najbliższym czasie możemy spodziewać się kolejnych tego typu programów, z których samorządy będą mogły korzystać?
tak, musimy pamiętać, że epidemia to był bardzo trudny czas dla nas wszystkich. Zresztą Radomsko zostało z jednej strony i doświadczone poprzez wyłączenie szpitala na potrzeby covidowe, a z drugiej strony warto pamiętać, że Radomsko pomagało województwu śląskiemu i to był ten element epidemii zdrowotnej, ale jest ten gospodarczy. I stąd programy rządowe, czy to Rządowy Fundusz Drogowy, czy też Fundusz Inwestycji Lokalnych, który został rozstrzygnięty i wiele gmin z powiatu radomszczańskiego w nim partycypowało, ale to nie koniec i one będą przedłużane, tak samo jak Rządowy Fundusz na przykład P G R-owski, gdzie gmina Żytno z powiatu radomszczańskiego jutro dostanie promesę na inwestycje. Także będziemy kontynuowali te wszystkie programy, ponieważ uważamy, że to jest bardzo istotne dla rozwijania lokalnej gospodarki, bo przecież to przedsiębiorcy lokalni tutaj stąd z Radomska będą przecież obsługiwali wszystkie te inwestycje.
Wspominał Pan o pandemii, więc troszeczkę może na ten temat również porozmawiajmy. Już od wielu miesięcy cała Polska walczy z pandemią. Jak ocenia Pan te działania? Czy są one wystarczające?
Trud... Na pewno są wystarczające, chociaż jest to nieprawdopodobnie trudny czas. Musimy pamiętać, że epidemia to dla ochrony zdrowia to jest po prostu wojna. I wszystkie zasoby, lekarze, pielęgniarki, szpitale to jest, są w stanie wojny z wirusem. W tym momencie niewątpliwie jesteśmy w najlepszym momencie od roku, od wakacji zeszłorocznych. Liczba zakażeń dziennych dla całej Polski jest niższa niż dla województwa łódzkiego jeszcze dwa miesiące temu. Liczba osób w szpitalach jest bardzo mała, dlatego możemy w Radomsku również zmniejszyć liczbę łóżek covidowych i przywracać kolejne zakresy, kolejne świadczenia dla pacjentów niecovidowych. Bilans zostanie przeprowadzony całej epidemii. Wszystkie głosy ze strony Ministerstwa Zdrowia, które mówią o pewnej potrzebie zmiany w systemie ochrony zdrowia, to właśnie są doświadczenia i wnioski wyciągane z walki z epidemią.
Trwają w całym kraju szczepienia przeciwko wirusowi. Uruchamiane są między innymi punkty szczepień powszechnych, natomiast no, zdarzają się też takie przypadki, że tych szczepionek brakuje, przesuwane są terminy szczepień, chociażby w powiecie radomszczańskim również tego typu sytuacja miała miejsce. Jak pan ocenia, czy już nie będzie tego problemu? Jak w tej chwili wygląda sytuacja, jeśli chodzi o zabezpieczenie szczepionek?
No, w województwie łódzkim w najbliższym miesiącu mamy wolnych dwieście tysięcy terminów do zapisania się na szczepienia, zatem nie ma żadnego problemu, żeby się zapisać. Oczywiście, że problemy były, dlatego że producenci szczepionek, którzy mieli je dostarczyć do Polski, gwarantowali nam pewne terminy. My przygotowywaliśmy kalendarz szczepień właśnie pod te terminy, a potem się okazywało, że szczepionek przyjeżdża pięćdziesiąt procent mniej albo siedemdziesiąt procent mniej. Tak było z AstraZeneką, z Pfizerem w pewnych momentach. I to generowało problemy. W tym momencie nie mamy żadnych tego rodzaju głosów. Logistyka dostarczania szczepionek jest sprawna. Teraz najistotniejsze jest to, aby namawiać wszystkich, żeby się szczepili, dlatego że mamy mniej więcej siedemdziesięcioprocentowe zabezpieczenie społeczeństwa, dlatego że mamy osoby zaszczepione i osoby, które przechorowały COVID i mają przeciwciała. A im więcej osób się zaszczepi, tym będziemy mieli spokojniejszy koniec roku, bo na to się nadal szykujemy i zakładamy ewentualność czwartej fali epidemii.
Jeśli mówimy o właśnie tych osobach, które jeszcze się nie zaszczepiły, no niestety jest duża grupa społeczeństwa, tak zwanych antyszczepionkowców. W internecie pojawiają się również komentarze, jakoby ta szczepionka była bardzo szkodliwa dla zdrowia i życia. No wiele osób czyta te komentarze, wierzy w te komentarze. Czy planowane są jakieś kampanie, które jakby no mówiły, jak to naprawdę wygląda sytuacja z tymi szczepionkami?
Znaczy prowadzimy cały czas kampanię i zachęcam do wchodzenia do internetu, naszczepimy się, widzimy billboardy, robimy różnego rodzaju filmy, również na stronie Łódzkiego Urzędu Wojewódzkiego można zobaczyć filmy z lekarzami, którzy wypowiadają się i dementują różnego rodzaju informacje pojawiające się w internecie. Ja bym się tutaj nie zgodził z panem redaktorem, że jest dużo tych antyszczepionkowców. Oni są po prostu bardzo głośni, ale często to są te same osoby prowadzące trzy cztery konta. Są to osoby, które zarabiają na alternatywnej medycynie. Trzeba pamiętać, że istnieje takie grono ludzi, którzy Nawet w czasach nieepidemicznych nie chcą korzystać z normalnej ochrony zdrowia i po prostu prowadzą taką alternatywną terapię. I to są te osoby i bardzo często widzą też korzyść finansową z tego, że ktoś się nie zaszczepi, to przyjdzie do ich gabinetu. Ja bym bardzo prosił, słuchajmy się lekarzy, profesorów, to jest najlepsza droga. Ja jestem po dwóch szczepionkach, moja żona jest po dwóch szczepionkach, dawkach szczepionki, bardzo dobrze się czujemy. Zachęcamy wszystkich do tego samego.
Kiedy Pana zdaniem powrócimy do normalności tej, którą znaliśmy sprzed pandemii? Czy w ogóle dojdzie do tego?
Myślę, że kroczek po kroczku dochodzimy do tego. Proszę zobaczyć, jak teraz wyglądają obostrzenia, jak wyglądały jeszcze półtora miesiąca temu. Wydaje się, że jeżeli będzie proces szczepień przebiegał tak, tak samo dynamicznie, to w wakacje wydaje się, że wrócimy już do, będziemy bardzo blisko normalności. A jesień pokaże nam, jak to będzie wyglądało w przyszłym roku. Bo jeżeli szczepienia podziałają, to czwarta fala będzie znikoma i będziemy mogli normalnie funkcjonować zimą, a wtedy i lato będzie jeszcze lepsze.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Gościem portalu Radomsko dwadzieścia cztery był Tobiasz Bocheński, wojewoda łódzki. Dziękuję bardzo.